W tym zadaniu musimy przedstawić w postaci wielomianów zmiennych sinus i cosinus następujące funkcje sinus cztery x, cosinus cztery x, sinus pięć x oraz cosinus pięć x. No i żeby to zrobić, to wykorzystamy do tego liczby zespolone. Generalnie plan na rozwiązanie tego zadania jest taki. Weźmiemy sobie dowolną liczbę zespoloną o module równym jeden. Następnie na dwa sposoby obliczymy jej czwartą i piątą potęgę, raz z wykorzystaniem wzoru de Moivre'a, a drugi raz za pomocą wzoru skróconego mnożenia. No więc weźmy się do roboty, napiszmy niech z będzie równe z definicji cosinus x plus i razy sinus x. To jest liczba zespolona o module równym jeden. No i teraz tak, w punkcie A mm, obliczymy jej czwartą potęgę. No więc napiszmy, że z do potęgi czwartej to się równa z to się równa cosinus x plus i razy sinus x. No i to podnosimy do potęgi czwartej i na mocy wzoru de Moivre'a, który mamy tutaj napisany, to się równa po prostu cosinus cztery x plus i razy sinus cztery x. Z drugiej strony z do potęgi czwartej to się równa, póki co tak samo, cosinus x plus i razy sinus x do potęgi czwartej, z tym, że tym razem tę liczbę będziemy podnosić do potęgi, do potęgi czwartej za pomocą wzoru skróconego mnożenia na czwartą potęgę sumy. No więc napiszmy sobie może tutaj z boku, jak wygląda wzór na a plus b do potęgi czwartej. A plus b do potęgi czwartej to się równa, yy, korzystając z dwumianu Newtona, suma od k równego zero do cztery, cztery po k, a do potęgi cztery minus k, cztery minus k razy b do potęgi k. A to się równa. Podstawiamy pod k kolejno zero, jeden, dwa, trzy oraz cztery i otrzymujemy wszystkie składniki naszej sumy. No więc tak, jeżeli pod k podstawimy zero, no to będziemy mieć cztery po zero, a do potędze czwartej razy b w potędze zerowej, b w potędze zerowej jest równe po prostu jeden, czyli mamy cztery nad zero razy a do czwartej, plus yy, podstawiamy pod k jeden i otrzymujemy cztery nad jeden a sześcian b w potędze pierwszej plus cztery nad dwa a kwadrat b kwadrat plus cztery nad trzy a razy b sześcian, no i plus cztery nad cztery a w potędze zerowej, czyli po prostu jeden, no i b będzie w potędze czwartej. A to się równa cztery nad zero, czyli liczba zeroelementowych podzbiorów zbioru czteroelementowego jest równa po prostu jeden, no bo istnieje tylko jeden podzbiór zbioru czteroelementowego, który nie posiada żadnych elementów, jest to po prostu zbiór pusty. Czyli cztery nad zero to jest jeden, czyli tu mamy jeden razy a do czwartej, czyli po prostu a do czwartej, plus Na ile z cztery nad jeden? Na ile sposobów spośród czterech elementów możemy wybrać jeden element? No oczywiście na cztery sposoby. Czyli cztery nad jeden to jest po prostu cztery, czyli tu mamy cztery a sześcian razy b kwadrat plus cztery nad dwa to już takie łatwe do policzenia w głowie nie jest, więc może rozpiszmy to sobie tutaj z boku. Na ile sposobów spośród czterech elementów możemy wybrać dwa? No, pierwszy element możemy sobie wybrać na cztery sposoby, no bo dowolny spośród czterech. Natomiast jeżeli ustalimy pierwszy, no to drugi możemy wybrać już tylko na trzy sposoby, no i całość musimy podzielić przez liczbę sposobów, na jaki możemy uporządkować dwa elementy, a dwa elementy możemy uporządkować na dwa sposoby, czyli cztery razy trzy musimy podzielić przez dwa. Czwórka z dwójką się skraca, mamy dwa razy trzy, czyli po prostu sześć. Czyli cztery nad dwa to jest sześć, czyli mamy sześć a kwadrat a kwadrat b kwadrat, z tym, że tutaj powinno być, nie wiem czemu napisałem b w potędze drugiej, tutaj oczywiście jest b w potędze po prostu pierwszej. Więc marzę to. Ok, idźmy dalej. cztery nad trzy, czyli tak, liczba trzyelementowych podzbiorów zbioru czteroelementowego jest taka sama jak liczba jednoelementowych podzbiorów zbioru czteroelementowego. Tak? To, no, to jest chyba oczywiste. No jeżeli mamy cztery książki na półce i chcemy wybrać trzy, które przeczytamy, no to tak naprawdę jedną na półce zostawiamy. No to możemy też na to spojrzeć tak, że jeżeli chcemy wybrać trzy książki, które przeczytamy, to możemy wybrać jedną książkę, której nie przeczytamy, tak? Jeżeli wybierzemy książkę, której nie przeczytamy, to jednocześnie wybierzemy trzy książki, które przeczytamy. Jeżeli wybierzemy trzy książki, które przeczytamy, no to wybierzemy jedną, której nie przeczytamy. No a cztery nad jeden to jest po prostu cztery, czyli mamy plus cztery a razy b sześcian, no i cztery nad cztery, yy, liczba czteroelementowych podzbiorów zbioru czteroelementowego jest równa po prostu jeden. Yy, czyli tu mamy jeden razy b do czwartej, yy, czyli b do czwartej. Ok, no i ponieważ w punkcie B będzie nam potrzebny wzór na a plus b do potęgi piątej, no to może ustalmy od razu, ile to jest. Yy, napiszmy, że a plus b do potęgi piątej, korzystając z dwumian, z dwumianu Newtona, no to jest suma od k równego zero do pięć, pięć nad k, a w potędze pięć minus k razy b w potędze k. No i podobnie jak poprzednio, pod k podstawiamy kolejno zero, jeden, dwa, trzy, cztery oraz pięć i otrzymujemy wszystkie składniki naszej sumy. No więc tak, jeżeli pod k podstawimy zero, to będziemy mieć pięć nad zero, a w potędze piątej b w potędze zerowej plus pięć nad jeden, a w potędze czwartej b w potędze pierwszej plus pięć nad dwa, a w potędze trzeciej b w potędze drugiej plus pięć nad trzy A w potędze drugiej, b w potędze trzeciej plus pięć nad cztery a w potędze pierwszej, b w potędze czwartej, no i plus pięć nad pięć a w potędze zerowej, b w potędze piątej. Ok, pięć nad zero no to jest oczywiście jeden, czyli tu mamy a do potęgi piątej plus pięć nad jeden to jest oczywiście pięć, czyli tu mamy pięć a do czwartej razy b. <clears throat> Ile to jest pięć nad dwa? No to sobie policzmy z boku. Na ile sposobów spośród pięciu elementów możemy wybrać dwa elementy? No, pierwszy element możemy sobie wybrać na pięć sposobów, natomiast jeżeli ustalimy pierwszy, no to drugi możemy wybrać na cztery sposoby, no i całość musimy podzielić przez, <clears throat> przez liczbę sposobów, na jaki możemy uporządkować dwa elementy, a dwa elementy możemy uporządkować na dwa sposoby, czyli to dzielimy przez dwa, dwójka z czwórką się skraca, mamy pięć razy dwa, <clears throat> czyli po prostu dziesięć. Czyli mamy plus dziesięć a sześcian b kwadrat. Dalej, <clears throat> pięć nad trzy. Liczba trzyelementowych podzbiorów zbioru yy, pięcioelementowego jest oczywiście taka sama jak liczba dwuelementowych podzbiorów zbioru pięcio, <clears throat> pięcioelementowego, a to przed chwilą liczyliśmy, że to jest dziesięć, czyli tu mamy plus dziesięć a kwadrat b sześcian. Dalej, pięć nad cztery, liczba czteroelementowych podzbiorów czteroelementowych podzbiorów zbioru pięcioelementowego jest oczywiście taka sama jak liczba jednoelementowych podzbiorów zbioru pięcioelementowego, a pięć nad jeden to jest oczywiście pięć, czyli tu będziemy mieć pięć a razy b do czwartej, no a pięć nad pięć no to jest oczywiście jeden, czyli tu mamy jeden razy b do piątej, czyli b do piątej. To ile wynoszą te współczynniki dwumianowe można też było oczywiście odczytać z trójkąta Pascala, ale policzenie ich tutaj nie było jakoś szczególnie trudne. No więc dobra, y, mamy wzór na a plus b do potęgi czwartej, mamy wzór na a plus b do potęgi piątej, no to możemy wrócić do rozwiązywania zadania. Póki co chcemy obliczyć czwartą potęgę zeta, korzystając z tego wzoru, czyli to będzie tak. A do potęgi czwartej, czyli u nas cosinus do potęgi czwartej x plus cztery a sześcian razy b, czyli będziemy mieć cztery, cztery, może na razie tego znaku nie piszmy, napiszmy natomiast cztery a sześcian, czyli cosinus do potęgi trzeciej x razy b, czyli razy i sinus x, czyli będziemy mieć, to teraz napiszmy tego plusa i napiszmy i z przodu, no i mnożymy to przez sinus x. Ok, plus. Kolejny składnik tej sumy, sześć a kwadrat b kwadrat, czyli będziemy mieć tak, minus, zaraz się z tego minusa wyspowiadam, sześć cosinus kwadrat x, no i i razy sinus x do kwadratu, ponieważ i do kwadratu jest równe minus jeden, no to stąd ten minus przed tą szóstką, no i całość to musimy pomnożyć przez sinus kwadrat x, ok, plus cztery a razy b sześcian, yy, czyli tak, będziemy musieli podnieść i do potęgi trzeciej, to może obliczmy sobie to tutaj gdzieś z boku, i do potęgi trzeciej to jest i do kwadratu razy i, no i do kwadratu to jest minus jeden, czyli tu mamy minus jeden razy i, czyli to się równa minus i. Czyli będziemy mieć tak, czyli będziemy mieć tak, yy, jesteśmy tutaj, czyli ta, tą czwórkę będziemy musieli pomnożyć przez minus i, czyli będziemy mieć minus cztery i, a, czyli razy cosinus x, no i razy mm, jeszcze sinus w potędze trzeciej, razy x, no i plus b do potęgi czwartej, czyli będziemy musieli podnieść i do potęgi czwartej, i do potęgi czwartej to jest jeden, czy będziemy mieć jeden razy sinus x do czwartej, czyli po prostu sinus w potędze czwartej. Czyli sinus do potęgi czwartej x. Ok, czyli mamy. A to się równa. <clears throat> Wszystko, co jest rzeczywiste, możemy napisać obok siebie. Rzeczywiste jest to, dalej rzeczywiste jest jeszcze to i to. Czyli mamy tak. Cosinus do potęgi czwartej x plus sinus do potęgi czwartej x. No i rzeczywiste jest jeszcze to. Minus sześć cosinus kwadrat x sinus kwadrat x. Minus sześć cosinus kwadrat x sinus kwadrat x. No i teraz wszystko, co jest urojone, napiszmy obok siebie. Urojone jest to i to, to i to. No to jeżeli i wywalimy przed nawias, tutaj by się przydało jakieś odgrodzenie, żeby nie było wątpliwości, co jest czym. W każdym razie i wywalamy przed nawias, no to w nawiasie będziemy mieć cztery cosinus do potęgi trzeciej x razy sinus x, no i minus cztery, minus cztery cosinus x sinus sześcian. Sinus do potęgi trzeciej x, zamykamy nawias. Ok. To ja to może przesunę całość. I teraz tak, i teraz napiszmy tak. No, no to skoro z do potęgi czwartej jest równe z jednej strony tyle, a z drugiej strony z do potęgi czwartej jest równe tyle, no to po prostu to wyrażenie musi być równe temu wyrażeniu. Czyli część rzeczywista tej liczby, czyli cosinus cztery x musi być równe tyle, no i część urojona tej liczby z do czwartej, czyli sinus cztery x musi być równe tyle. No to możemy napisać wniosek. Zatem cosinus cztery x jest równy cosinus do potęgi czwartej x plus sinus do potęgi czwartej x minus sześć cosinus kwadrat x razy sinus kwadrat x. Natomiast sinus cztery x Jest równe temu wyrażeniu w nawiasie, czyli to jest cztery cosinus sześcian x razy sinus x, no i minus cztery cosinus x razy sinus sześcian x. Ok, czyli punkt A mamy załatwiony. No to teraz przejdźmy do, przejdźmy do punktu B. Będzie nam potrzebny wzór na a plus b do potęgi piątej, który mamy tutaj. No i liczymy. W punkcie B liczymy z do potęgi piątej na dwa sposoby. Z do potęgi piątej, czyli nasza liczba z, no to jest cosinus x plus i razy sinus x. No i to podnosimy do potęgi piątej. No i na mocy wzoru de Moivre'a, no to to jest po prostu cosinus pięć x plus i razy sinus pięć x. Z drugiej strony, podobnie jak w punkcie A, możemy obliczyć piątą potęgę z, korzystając ze wzoru skróconego mnożenia na piątą potęgę sumy, czyli z do potęgi piątej to jest tak samo póki co jak, jak tutaj, jak poprzednio cosinus x plus i razy sinus x plus i razy sinus x i to podnosimy do potęgi piątej, z tym, że tym razem korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia na piątą potęgę sumy i otrzymujemy a do piątej, czyli cosinus do potęgi piątej x plus pięć a do czwartej razy b, czyli będziemy mieć pięć, jeszcze a do czwartej, czyli będziemy mieć cosinus do potęgi czwartej x razy b, czyli razy i sinus x, to to i może napiszmy przed piątką, no i mnożymy to przez sinus x. Dalej będziemy mieć dziesięć a do trzeciej b kwadrat, czyli będziemy mieć tak naprawdę minus dziesięć. Dlaczego minus, to się za chwilę wyspowiadam. A do potęgi trzeciej, czyli cosinus do potęgi trzeciej x, no i razy b kwadrat, czyli i kwadrat razy sinus x, ponieważ i do kwadratu jest minus jeden, no to stąd ten minus tutaj jest oczywiście, no i to mnożymy przez sinus kwadrat x. Dobra, idziemy dalej. Mm, czyli tak, to mamy załatwione. Mm, teraz bierzemy tak, teraz bierzemy tak. A kwadrat b do trzeciej i jeszcze dziesiątka z przodu, czyli będziemy mieć tak, i do potęgi trzeciej będziemy musieli podnieść. I do potęgi trzeciej to jest i do kwadratu razy i. I do kwadratu to jest minus jeden, czyli tu mamy minus jeden razy i, czyli minus i. Czyli minus i. W takim razie będziemy mieć minus dziesięć i. I teraz bierzemy kosinusa w potędze drugiej, a sinusa w potędze trzeciej. Tak, tak, tak. Kosinusa w potędze drugiej, cosinus kwadrat x, sinus sześcian x. Dalej pięć razy a, czyli pięć razy cosinus x razy b do czwartej, czyli razy i razy sinus x do potęgi czwartej, ponieważ i do czwartej jest równe jeden, to będziemy mieć po prostu sinus do potęgi czwartej x.
No i plus b do piątej, czyli będziemy musieli podnieść i do potęgi piątej. I do potęgi piątej to jest i do potęgi czwartej razy i. A ponieważ i do potęgi czwartej tu jest równe jeden, to mamy jeden razy i, a to się równa po prostu i, czyli będziemy mieć plus i razy sinus do potęgi piątej x. A to się równa. Wszystko, co jest rzeczywiste, możemy napisać obok siebie. Rzeczywiste jest to, to, to i to, zdaje się, tak? Nie. To, to i to. A i tak, czyli te trzy, te trzy składniki, czyli będziemy mieć tak. Kosinus do potęgi piątej x, e, kosinus do potęgi piątej x, dalej minus dziesięć kosinus sześcian x sinus kwadrat x. I co jeszcze tu było rzeczywiste? To. Tak? Jak się nie pomyliłem, to tak. Plus pięć kosinus x sinus do potęgi czwartej x. No i wszystko, co jest urojone, możemy napisać obok siebie, tak jak sobie mówiliśmy, urojone jest to, to i to. Tak, wszystko się zgadza. Ok, no to jeżeli i wyciągniemy przed nawias, no to w nawiasie zostanie nam tak. pięć kosinus do czwartej x sinus x, kosinus do czwartej x razy sinus x. Ok, dalej. Kolejne urojone, no to jest to, czyli mamy tak, minus dziesięć kosinus kwadrat sinus sześcian. No i jeszcze urojony jest ten, ten sinus tutaj ostatni, yy, czyli będziemy mieć plus sinus do piątej x. Ok. No i podobnie jak w punkcie A, skoro z do piątej jest równe z jednej strony tyle, a z drugiej strony z do potęgi piątej jest równe tyle, no to yy, to wyrażenie musi być równe temu wyrażeniu. Czyli część rzeczywista tej liczby jest taka sama jak część rzeczywista tej liczby i część urojona tej liczby jest taka sama jak część urojona tej liczby. No to możemy napisać zatem <clears throat> kosinus pięć x to się równa tyle, czyli to jest kosinus do potęgi piątej x minus dziesięć kosinus sześcian sinus kwadrat x plus pięć kosinus x sinus do czwartej x. Natomiast sinus pięć x jest równy tym, temu wyrażeniu w nawiasie, czyli to jest po prostu, może najpierw napiszmy tego sinusa w potędze piątej, sinus do potęgi piątej x plus pięć kosinus w potędze czwartej, kosinus do potęgi czwartej x razy sinus x, no i minus dziesięć kosinus kwadrat a sinus sześcian.
Czyli udało nam się y, zapisać sinusa czterech x, kosinusa czterech x, kosinusa pięciu x oraz sinusa pięciu x w postaci wielomianów zmiennych sinus oraz cosinus. Także tak, czołem Wielkiej Polsce i ku chwale ojczyzny.